Jeżeli chcemy, żeby ktoś się z nami kontaktował, to mu podajemy te dane po prostu jak na tacy, tak? Dane kontaktowe to jest coś, co by się wydawało, że jest oczywiste, a nie jest oczywiste i to jest całkiem, całkiem zabawne. Myślę, że wiele razy przerabialiście taką sytuację, gdzie chcieliście coś kupić, ale przed zakupem chcieliście skontaktować z dostawcą i zaczęliście szukać na tej stronie kontaktu. I jedna zakładka, druga zakładka, trzecia zakładka i gdzieś tam na samym dole piątej zakładki pod 15 działami, które was nie interesują, była informacja, że z podanym numerem do działu handlowego. Słuchajcie, to jest takie trochę działanie, jakby ta firma nie chciała, żebyście się z nią kontaktowali. Jeżeli chcemy, żeby ktoś się z nami kontaktował, to mu podajemy te dane po prostu jak na tacy, tak? One mają być widoczne po prostu z kilometra, mają krzyczeć, mają zachęcać, mają pokazywać, że wy chcecie tego kontaktu, że wy chcecie, żeby te osoby do was zadzwoniły, żeby te osoby z wami porozmawiały, wysłały tego maila, umówiły się na spotkanie, cokolwiek. Ale wy musicie pokazać, że wy chcecie, żeby tak było. To jest coś, na co zwracam uwagę. I tutaj wchodzą nam jako dodatek, oprócz takiego podania maila i numeru telefonu, wchodzą nam wszelkiego rodzaju takie alternatywne, nowoczesne, powiedzmy, metody kontaktu, tak? Czyli czaty, usługi typu callback, czyli wpisujecie swój numer i to odzwonimy na przykład w 60 sekund, tak? Czy nawet zwykły przycisk, który na wersji mobilnej się pojawia pod palcem i już od razu jest numer wykręcony, nie trzeba tego numeru kopiować i tak dalej. Czyli wszystko to, co ułatwia klientowi kontakt z nami, pokazuje te dane, jest naprawdę, naprawdę bardzo ważne.